Hej, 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 hej! Witam serdecznie już w kolejnym odcinku tej mojej wspaniałej serii, jaką jest gra Twierdza 2. Będziemy kontynuować naszą misję odzyskania tronu, czy czegoś tam jeszcze nie do końca wiemy, o co chodzi. Na razie mamy proste zadanie. Jak wiadomo z poprzedniego odcinka, trzeba zebrać dość płótna, by dostać pomoc flamandzkich łuczników. Wiecie, tylko jedną rzecz zrobię. Już trochę zmniejszę prędkość gry, bo nie lubię grać, jak jest za szybko. Okej. Gotowe. A więc trzeba nam... Nie, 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 nie. Najpierw musimy zadbać o żywność dla kmieci. I tak to tutaj raz. Aj, coś
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
trochę zamula. Kurczę, jak mnie to denerwuje, no. Ile tam jeszcze jest tych moich chłopów? Jeszcze jeden. No to niech idzie, im więcej, tym lepiej. Wybudujemy dodatkową chatę. O. Tego chyba też nie było w twierdzy jedynce, że można było obracać budynki w czasie budowy. Okej, no to tak. Chociaż nie wszystkie widzę da się obracać, szkoda. Okej, na początek ze dwie stodoły i ze dwie tkalnie. O. Stodoły. Boże, ja mówię na to, to nie stodoła, to się nazywa hodowla owiec po prostu. No, już tu elegancko widać, że nam mięso też zaczyna zbierać się.
Zapasy żywności są bardzo małe, panie.
No to dawajcie, dawajcie, ej, robić. Budujemy ich jeszcze więcej. Gdzieś tu na łące. Kurde. Nie. W czasie budowy nie da się powiększyć albo zmniejszyć ekranu. To jest denerwujące. Tam są króliki. No to w sumie... Tak daleko? Nie, no dobra, już tu niech będzie. O. To już chyba powinno im wystarczyć. Co nie?
Zapasy żywności kurczą się, panie.
<laughs> Ale to już się kończy, widzę, coraz więcej tego jest. Zresztą nie mam też tak wielu chłopów, żeby ich karmić. A tu już co, zaczęli produkcję? Nie. Co jest z tymi owcami?
No nie musi mi, że oni dopiero teraz je spędzili. A tu się pasą. To jest kolejna jeszcze jedna misja, raczej ekonomiczna niż bitewna. No trudno. Bardzo ciekawe jest teraz też to, co w dwójce robią myśliwi. Oni strzelają do czegokolwiek. Klików, jakiś kuropatew czy coś, a psy zanoszą mięso
Zapasy żywności rosną, panie.
do spichlerza. Ciekawe. O, elegancko, idzie już. Jak
Jestem znudzona jedzeniem co dzień tego samego.
dostajecie teraz mięso, wcześniej nie było nic. Ja wam daję wikt i opierunek, a wy się tak odwdzięczacie. Bez sensu. Dwór. Nic więcej. Ciekawe, kiedy będzie można robić uczty. To jest naprawdę takie dodatkowe życie w tym zamku. Niesamowite. No, no, no. A wiecie co, chyba jednak przyspieszę. Kurczę, za długo to trwa. Ta misja jeszcze może być. O. Niech to będzie szybciej szło. Że też ja jeszcze nie mogę sprzedawać tego. A ile ja właściwie nie mogę sprzedawać rzeczy w swoich tych... Rzeczy ze składu. Patrzcie, ile tu już jest kamienia, ile tu jest drewna. Mógłbym to wszystko sprzedać, no. Najlepsze, że kamienia jest aż za dużo. Dobra, co mi tam. Wszyscy chłopi teraz przynajmniej mają robotę. Mięso wzrasta. No i cudownie. I teraz już tylko wystarczy doglądać i czekać, aż uzbierają tych 15 płócien. Jak mój lord może tu umrzeć? Nie rozumiem. Pamiętaj, że wszyscy dodatkowe pracy muszą jeść. Musisz budować hodowlę owiec, aby produkować wełnę. No way. <laughs> Ale to jest fajne z tymi owcami. Taki pasterz, co gdzieś wychodzi na łąkę. Że wygląda trochę jak drewno. Fajne. Pies zbiera mięso i zabiera je do spichlerza. Trochę nie zmienili też z jedynki to, że w spichlerzu można mieć teraz nieskończenie wiele jedzenia. Przynajmniej tak mi się wydaje. No nie ma raczej jakiegoś limitu. Nie spotkałem się z tym w tej grze. No i najgorsze jest to, targowisko jest dopiero w kolejnej misji, ale to jest wkurzające. No dawaj, dawaj.
Oto wiadomość od Sir Williama.
Matthew, musisz pospieszyć się z produkcją płótna. Flamandzkie statki kupieckie zauważyły drakkary należące do Olafa Grimtootha, wodza wikingów. W naszym interesie leży, by ci awanturnicy nie wszczęli zamieszek.
Ach, czyli co? Idą sobie jacyś... Olaf wysyła do nas tych. Kurczę, nie słuchałem dokładnie. Na razie czekamy. Ile już tego? Z połowa jest, to zaraz będzie koniec. Oby jak najszybciej. To może jeszcze jedno to wybudujemy, będzie jeszcze szybciej. Czemu nie? A nie, nie mamy tych. To bez sensu. Nie chce mi się wybudowywać nowych kmieciów tylko po to, żeby <laughs> jeden warsztat postawić. To później można zrobić, bo kolejna misja będzie już bardziej taka na ekonomię nastawiała. Teraz na razie jest spokój i cisza.
Jak się czujesz, mój panie?
No trochę źle, bo głowa mnie boli.
Dobry wieczór, mój panie.
Wieczór? To już wieczór? Co wy mówicie?
Oto wiadomość od Sir Williama.
Olaf kieruje się w twoją stronę, a Flamandowie nie wysłali jeszcze łuczników. Wkrótce wyślę ci konstabla, by służył ci pomocą w sprawach wojskowych, ale pospiesz się, proszę.
Kurczę, będzie atak.
Jesteśmy zgubieni. Nikt nie powstrzyma Olafa. Ci spragnieni krwi awanturnicy są nieustraszeni. Nie mamy się co z nimi mierzyć.
No przecież będziemy mieć konstabla, który nam pomoże, spokojnie. Czyli już niedługo będzie się tutaj działo. Kurczę, będzie coraz więcej walki. Pewnie tak jak nawet w pierwszej części zaczniemy od włóczników, a skończymy na rycerzach konnych i... O ile dobrze pamiętam, tutaj jest nawet jeszcze jakieś dodatkowe wersje. Jeszcze dodatkowe opcje tych żołnierzy, ale nie pamiętam, nigdy nie doszedłem zbyt daleko w tej grze. <laughs> No, już zaraz będzie koniec i kolejna misja skończona. Widzicie, już chyba teraz doniosą wszystko, co trzeba. Tak? Tak jest. No i brawo.
To ostatni kawałek płótna. Mam nadzieję, że Sir William ma plan, bo jesteśmy bezbronni.
Wysłali to? Zaraz nie będziemy.
Nie ma się czego obawiać, Tom. Jestem pewien, że Sir William przybędzie wkrótce z posiłkami.
No. O!
Przyjechał wędrowny bard.
No to zapraszam wszystkich na małą opowieść.
Dawno, dawno temu król wydał największą z uczt. Zaprosił lordów i damy z całego królestwa do jednej ze swych wielkich posiadłości. Kucharze i służba pracowali z poświęceniem, by przygotować ucztę na czas, więc nie mieli czasu, by spostrzec, że pośród nich jest zdrajca.
Był tak ubrany i nie spostrzegli?
Przybyli goście i zachwycali się przysmakami na stole.
5 lat temu niesnaski w naszym wielkim kraju dobiegły końca. Wezwałem was tutaj, by oddać hołd naszym poległym bohaterom i obwieścić nową erę pokoju.
Wznieście wraz ze mną kielichy w toaście za nowy początek.
I będzie trup. Będzie trup.
Król został otruty! Znachora!
Mówiłem.
Wiedząc, że jego życie wisi na włosku, król wezwał do siebie Sir Williama.
Wasza wysokość, będę uważnie doglądał naszych granic.
Jak mogli nie dowiedzieć się, że to zdrajca?
I oto opowieść o tym, jak król został otruty.
Jak mogli się nie zorientować, że ten zakapturzony typ to był zdrajca? No przecież to każdy idiota by zorientował się. Zwłaszcza, że kucharze są dosyć charakterystycznie ubrani. No nic. Kolejna. O!
To ma być zamek! <laughs> To będzie chyba jedna z najprostszych bitew spośród wielu, które stoczyliście. A, nie potrzebujecie mnie tutaj. Jadę dalej wzdłuż wybrzeża.
Co jacyś wikingowie?
Pamiętam, że kiedy Olaf ostatnio najechał nasz kraj, zostawił po sobie tylko zniszczenie. Ten człowiek zamordował wiele rodzin i zrobię wszystko, by moi poddani nie doświadczyli tego losu. Konstabl Williama wreszcie przybył i mam teraz kilku ludzi pod rozkazami.
No to będzie pięknie. Co tu się dzieje? W tej misji kluczem są pieniądze. Pamiętaj, żeby budować targowisko i sprzedawać na nim rzeczy ze składu. Super! W końcu będzie targowisko. Postaw warsztaty, aby produkować włócznie. W ten sposób zwiększysz swoje szanse na przeżycie inwazji. I postawienie drewnianego muru, no to kurczę, tradycyjna misja. <laughs> Obronić się drewnianym murem. No to...
Konstabl, konstabl do twych usług, panie. Płótno zostało wysłane do Flandrii, ale nie ma żadnych wieści o Sir Williamie i jego łucznikach. Musimy sami powstrzymać Olafa.
No
Potrzebujemy koszar i zbrojowni. Sugeruję także szybkie rozpoczęcie produkcji włóczni.
dobrze, to może później, na razie...
Proszę o wybaczenie, mój panie, ale pozwoliłem sobie zawrzeć umowę handlową z miejscowym kupcem.
O, szybciej.
Teraz możemy sprzedać mu bezpośrednio każdą ilość płótna, jaką wyprodukujemy.
To już se na przyszłość zwolnię trochę prędkość gry. Przy bitwach wolę trochę wolniej. No i ładnie, właśnie spieprzyłem wszystko. <laughs> O rany, kurczę, zapomniałem zapisać. Będę musiał od nowa to zrobić. No nic, ale to i tak był już koniec odcinka. Później wam pokażę, co się dalej działo. No to na razie, do przyszłego odcinka. Hej!